Dzień dobry. Czas na zapowiadaną na temacie poprzednim Wielką Wojnę z Zakonem Krzyżackim. I zrobię to naprawdę ekspresowo i odeślę Was do dwóch filmików. Oczywiście moich filmików, ale o tym za chwilę. Oglądamy. Te filmy, o których mówię, to będą dwie analizy obrazów, które będą podlinkowane pod tym filmem. Te analizy dotyczą dwóch obrazów. Tego, czyli Chrztu na Litwie, oraz tego, czyli Bitwa pod Grunwaldem. Nie będę wchodził w szczegóły tutaj, bo by nam zajęło to zbyt dużo czasu, a jak będziecie chcieli sobie je obejrzeć osobno, to linki są pod spodem, powtórzę. My idziemy do Wielkiej Wojny z Zakonem, a że wszystko ma swoje przyczyny, to zacznijmy sobie właśnie od tych przyczyn. Po pierwsze, Krzyżacy chcieli schrystianizować Litwę i zrobić to siłowo. Dzięki temu mogliby te tereny litewskie włączyć do siebie, tak co zrobili z innymi, które chrystianizowali. Oczywiście przyłączając tę ziemię do siebie. Przy okazji dwóch tematów do tyłu, przy Kazimierzu Wielkim mówiłem o tym, że mieliśmy podpisany pokój wieczysty, chciałbym to podkreślić, wieczysty, w roku 1343 w Kaliszu z Krzyżakami. I rzeczywiście, przez pewien czas byliśmy takimi ziomeczkami. Nawet w pewnym momencie z Litwą nam było nie po drodze, więc my bardziej do Krzyżaków się zwracaliśmy po koleżeńsku niż do Litwinów. Ale jak się okazuje, państwo krzyżackie coraz bardziej się rozrastało, rosło coraz bardziej w siłę i stanowiło coraz większe dla nas oczywiście zagrożenie. Kiedy w 1402 roku kupili nową marchię, rozpoczęła się rywalizacja tak naprawdę o dwa przygraniczne grody. To będzie Drezdenko i to będzie Santok. I tam już nam z tymi Krzyżakami nie grało. Mało tego, tutaj jeszcze wchodzi kwestia Żmudzi. Co nie jest ona nasza, ona jest litewska, ale są to przyczyny, więc musimy o nich tutaj wspomnieć. Więc generalnie Żmudź oddzielała zakon krzyżacki od drugiej części zakonu, który był nazwany zakonem inflanckim albo kawalerów mieczowych, ale w każdym razie to też był zakon rycerski. Więc generalnie, kiedy Witold rządził na Litwie, postanowił troszeczkę tą Żmudź przehandlować. I Krzyżacy z Litwą o tą Żmudź długi czas już rywalizowali. Ostatecznie w roku 1398 Witold tą Żmudź im sprzedał. No, popełnił błąd taktyczny, bo niekoniecznie musiał tak postępować. W każdym razie, w kolejnych latach na Żmudzi tamtejsze ludy, czyli te litewskie, bałtyjskie, nie były za bardzo zainteresowane tym, żeby z Krzyżakami współpracować. A Witold wziął pieniądze, a i to jakby to był Polak, to by się zawinął pewnie i tyle go widzieli. Ale nie, on zaczął wspierać tych Żmudzian, którzy się przeciwko Krzyżakom stawiali. I generalnie największe powstanie miało miejsce w roku 1409. I właściwie to do tego momentu jeszcze można było politycznie coś załatwiać. W każdym razie to był już taki rok przełomowy. Do Malborka zostali wysłani posłowie Jagiełły. I Jagiełło tutaj chciał przede wszystkim powiedzieć, jakie ma stanowisko on i Polska w tym konflikcie, no bo wiadomo, jest nadrzędnym, najwyższym i najważniejszym, księciem litewskim, mimo tego, że Witold ma tytuł wielkoksiążęcy. To on tak bardzo niejasno chciał to wszystko sformułować, tak lawirował między tymi faktami i generalnie doszło do tego, że sprowokował on swoimi posłami, oczywiście swoją postawą tak naprawdę, Ulryka, czy też Ulricha von Jungingena do wypowiedzenia wojny. I o to chodziło. Polska i Litwa były do wojny już przygotowane, w związku z tym, że my jesteśmy państwem katolickim, ten niedawno przyjął chrzest, to żeby nie było tak, że to on jako władca niedawnie pogańskiego państwa wypowiada w sumie to zakonnikom poświęconym i wyświęconym przez Boga wojnę, no to trzeba było to sprowokować. Jagiełło zrobił to właściwie idealnie, bo to zakon w tej wojnie jest agresorem i to jest bardzo dobra dla nas wiadomość oczywiście. Wojna rozpoczęła się w roku 1409, trwa do 1411 i to jest tak zwana Wielka Wojna z Zakonem Krzyżackim. Jedna z wielu, którą będziemy oczywiście toczyli. Natomiast Krzyżacy, mimo tego, że wypowiedzieli wojnę, to nie byli jeszcze gotowi do tego, żeby w jakikolwiek sposób tą wojnę tak naprawdę rozpocząć. Więc Jagiełło postanowił wziąć ich z zaskoczenia. I rzeczywiście doszło do pewnego zaskoczenia, w którym Krzyżacy poprosili o rozejm. Rozejm trwał do czerwca 1410 roku, a tymczasem Jagiełło z Witoldem opracowali dosyć śmiały plan prowadzący do zaatakowania Malborka. Jungingen był zaskoczony takim posunięciem, więc generalnie nie mógł tak na dobrą sprawę za bardzo pozwolić Polakom i Litwinom na to, żeby oni zbyt blisko tego Malborka podeszli. I Malborka nikt w sumie zbrojnie nigdy nie zajmie. Ale do rzeczy. Dochodzi do bitwy w pobliżu wsi Grunwald, mamy 15 lipca, rok 1410. I tu jest obraz, on będzie cały czas sobie koło mnie tutaj wisiał. Natomiast Was odsyłam oczywiście do tego linka pod spodem, do analizy obrazu, tak żebyście sobie mogli więcej postaci z tego oczywiście obrazu ogarnąć. Ja nie będę o nich tutaj teraz mówił. W każdym razie po stronie krzyżackiej było około 15 tysięcy ludzi. My mieliśmy po stronie polskiej i litewskiej około 25 tysięcy ludzi, więc na papierze jesteśmy w przewadze. Jednak Jagiełło nie parł do starcia. On tutaj kombinował bardzo dużo i pewnie z podstawówki może jeszcze pamiętacie, że on jako pierwszy zajął tereny, gdzie ma się odbyć bitwa. Wybrał taki fajny zagajnik, leśny zagajnik, gdzie było dużo drzew i tam było dużo cienia. A że mamy lipiec, to jest gorąco, więc on trzymał te polskie wojska w odwodach, tak żeby w jakimś spokojnym czasie powiedzieć, że okej chłopaki, walczymy. A Krzyżacy, kiedy doszli, już byli na otwartym słońcu. I ta temperatura była dosyć duża, więc oni byli na pewno bardzo mocno zmęczeni. Dlatego też to Jungingen chciał sprowokować atak, wysyłając nawet Jagielle, zgodnie z panem Sienkiewiczem, dwa nagie miecze, które miały go sprowokować do działań wojennych. Jagiełło jeszcze przed bitwą wymyślił sobie, że on będzie stoczył działania wojenne, bitewne dokładnie, Nie w taki sposób, jak do tej pory w średniowieczu to robiono. On będzie to robił na styl wschodni, taki bardziej mongolski, tatarski. Będzie stał na najwyższym wzniesieniu niedaleko, będzie obserwował, co się dzieje na polu walki i będzie reagował odpowiednio. I tu rzeczywiście będziemy mieli w tym momencie dosyć duży luz, bo na dole, na polu walki będzie oczywiście mężnie ze swoimi współbratymcami walczył książę Witold. Więc to podział obowiązków jest. Ja jestem ważniejszy, ty nie, więc się bijesz. No a ja będę patrzył. Więc generalnie zaczęło się od tego, że to siły litewskie zaatakowały pierwsze ze skrzydła Krzyżaków. Później uderzyła polska ciężko zbrojna jazda i tak naprawdę odśpiewała wtedy według źródeł Bogu Rodzice, która miała ponieść ich do wielkiego zwycięstwa. Krzyżacy uzyskali w pewnym momencie lekką przewagę, mimo tego zmęczenia, mimo tego, że było ich zdecydowanie mniej, ale właśnie to zmęczenie dało o sobie znać, bo w trakcie walki ich siły po prostu powolutku, jak balonik, ulotniły się, jak powietrze, właściwie z balonika ulotniły się gdzieś w eter. I tutaj oddziały polskie oraz litewskie postanowiły zająć się tym, co mamy na obrazie, czyli właśnie konkretnie zaatakowaniem oddziału Ulricha von Jungingena. W wyniku walk Ulrich ginie. Tutaj, jak widzicie, strzałki są cały czas koło Was, kiedy mówię o jakiejś postaci. No to tutaj są tylko takie informacje ogólne. W każdym razie najkrwawsza była ostatnia faza owej bitwy, w której to polsko-litewskie siły zajęły obóz krzyżacki. I to tak naprawdę było już po bitwie, bo jakby nie było czego zbierać. Tutaj już wszystko zostało zabrane, wszystko zostało powiedziane, więc według średniowiecznych tak naprawdę zwyczajów miało dojść do tego, że zwycięskie siły zostały na polu walki, by podnieść rangę zwycięstwa, zaczęły grzebać swoich zmarłych, a tamci nie mogli tego robić, bo musieli uciekać. W związku z tym Polacy po pewnym czasie wyruszyli w kierunku Malborka i tam po drodze będziemy mieli kolejne zwycięstwa, bo siły krzyżackie będą się bardzo szybko poddawać. Na przykład będzie bitwa pod Koronowem jeszcze w październiku 1410 roku. Jednak jak się okazuje, Malbork był zbyt potężnym zamkiem do tego, żeby można było go sobie od tak zdobyć. Dodatkowo był dobrze przygotowany przez komtura Świecia Henryka von Plauena, który tam na tym obrazie nam też uciekał na bok. O tu. Generalnie chodziło o to, że on jakby przejął później funkcję wielkiego, takie obowiązki wielkiego mistrza. On przygotował Malbork do odparcia wrogów, a że sytuacja zaczęła się komplikować i Krzyżacy otrzymali jednak pomoc z Prus i przybywali jeszcze do tego rycerze z zachodniej Europy i w tym momencie musieliśmy podjąć decyzję o odwrocie. Pewnie może by doszło do walki, ale niestety jeszcze przypamiętała nam się dyzanteria, czyli ostra, krwawa sraczka, biegunka w sensie. Spod Malborka wreszcie odeszły oddziały litewskie, polskie i Krzyżacy generalnie to wykorzystali, żeby odbić kilka pojedynczych zameczków niedaleko Malborka, niedaleko w pograniczu tak naprawdę między nami. W związku z tym między nami a zakonem oczywiście. I podpisano wreszcie pokój. Pokój był niestety podpisany zbyt późno, pomimo wielkiego zwycięstwa. W sumie Grunwald uważany jest za największą bitwę w średniowieczu. Największe zwycięstwo polskie w średniowieczu, to my tego zwycięstwa nie wykorzystaliśmy. Ponieważ pokój toruński z roku 1411, tak zwany pierwszy pokój toruński, jest pokojem, w którym no, zbyt wiele tutaj nie uzyskaliśmy, bo było tylko tyle, że Polska odzyskuje ziemię dobrzyńską, a Żmudź wraca do Litwy na czas życia Jagiełły oraz Witolda. A jak oni umrą, no to wraca znowu do zakonu krzyżackiego, więc w sumie warunki żadne. Nie wiem, czy to jest akurat dobrą wiadomością, ale Krzyżacy musieli zapłacić duży okup za jeńców wojennych. I generalnie ten okup i straty, które Krzyżacy ponieśli w tej wojnie, rzeczywiście bardzo mocno ich przerzedziły, bo już fizycznie oni się nie odbudują w późniejszych czasach na tyle, żeby jeszcze z nami powalczyć jak równy z równym. Fakt, będzie wojna 13-letnia, ale to będzie już tak naprawdę dobicie takiego już kulejącego przeciwnika. I tego nie zrobiliśmy jeszcze nawet wtedy, więc to są błędy, które są powielane przez polską politykę zagraniczną na przestrzeni tak naprawdę wieków, bo do tego też możemy wracać nawet w wojnach w XVII wieku, ale to jakby przyszłość, znaczy wasza przyszłość, ale przeszłość historii, bo o tym będziemy mówili, a co się przecież wydarzyło. I jeszcze jedna nadzieja się pojawiła w głowach Polaków, mówiąca o tym, że jeszcze gdzieś tam możemy troszeczkę przyszpilić tych Krzyżaków i powalczyć o to, żeby oddali nam zgrabione ziemię nad czymś takim jak Sobór, ponieważ w roku 1414 zbierał się sobór w Konstancji. Ja już o tym mówiłem w poprzednich rozdziałach. Ten sobór tak naprawdę miał dwie kwestie ważniejsze niż jakąś tam sporną kwestię między Polakami a Krzyżakami. To jakby tam na boku. No ale Polacy wierzyli, że nie, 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 my jesteśmy tutaj bardzo istotni. Przeliczymy się. Po pierwsze, kwestia Jana Husa, który był spalony w 1415 roku. Po drugie, kwestia ważniejsza, tak naprawdę by się nawet wydawało, bo chodziło o zakończenie Wielkiej Schizmy Zachodniej, którą zakończy się w 1417 roku, no i po drodze będzie jeszcze polski spór z zakonem krzyżackim. O to, żeby oddali te tereny. I my domagaliśmy się zwrotu Pomorza Gdańskiego, ziemi chełmińskiej, oczywiście z Gdańskiem całego Pomorza Gdańskiego, żeby była jasność, i szukaliśmy tutaj sprawiedliwości na drodze dyplomacji, na drodze sądowniczej i wysłaliśmy, w sensie jako Polacy, do Konstancji naprawdę trzech ważnych ludzi. Po pierwsze, to jest sobór, więc musi być tam ktoś z duchowieństwa. Jest to arcybiskup gnieźnieński Mikołaj Trąba. Druga postać to najsłynniejszy rycerz tamtych czasów, taki troszkę Robert Lewandowski w średniowieczu, tylko że nie strzelał goli, a walczył na turniejach. To był Zawisza Czarny. I ten, który miał właśnie wszystkiego dopilnować, to był prawnik, rektor Akademii Krakowskiej, czyli Paweł Włodkowic. Nieważne, czy to była duża, czy mała delegacja. Niestety, pomimo wielu argumentów, mimo świadków, których powołaliśmy na nasze argumenty, politycznie ten sobór nie przyniósł dla nas żadnych rozstrzygnięć. Jednak nasze argumenty i sprawa tego, że Litwa ma i Litwini mają prawo do samostanowienia o sobie, będzie dawało nam przychylność międzynarodową, więc już w tym układzie Krzyżacy już takiej pomocy, jak otrzymali w Wielkiej Wojnie z Zakonem, Nigdy nie odzyskają. Krzyżacy dalej nie dawali tutaj za wygraną, więc w roku 1414, tam jak ten sobór miał swój mieć początek, Polska i Litwa rozpoczęły kolejną wojnę z zakonem krzyżackim i chcieli w tym momencie Jagiełło i Witold odtworzyć te działania, które miały miejsce w Wielkiej Wojnie, czyli Grunwald, Malbork i tak dalej. Ale Krzyżacy zmądrzeli troszeczkę. Unikali otwartych starć, zamknęli się w zamkach i niestety poprzez to, że ograniczyła się ta wojna do zniszczenia upraw zarówno po stronie polskiej, jak i krzyżackiej i panował powszechny głód, zostało to nazwane w historii wojną głodową. No ale no cóż, no takie były zasady, takie były warunki i trzeba było się z tym niestety tutaj pogodzić. W kolejnych latach dochodziło oczywiście też do kolejnych działań wojennych, które należy tutaj gdzieś tam może lekko odnotować i będziemy mieli taki finalny rozejm podpisany dopiero w 1435 roku, czyli rok po śmierci Jagiełły i wtedy zakon pogrążył się już w takim dużym, głębokim kryzysie gospodarczym, ponieważ rodziła się w samym zakonie, w sensie w ziemiach zakonnych, w Prusach, bardzo duża opozycja wobec owych tych złych oczywiście krzyżaków. Należy pamiętać też jeszcze jedną kwestię tego, że w ramach oczywiście tych działań, które miały miejsce w latach późniejszych, rodzić się będą przede wszystkim nowe związki miast pruskich, bo krzyżacy, żeby się odbudować, będą rzucać na nich wielkie podatki. Ci tych podatków nie będą chcieli płacić, więc skierują się do Polski. Ale to już w następnych tematach. Na tą chwilę to jest koniec. Pojawił się biały ekran, oczywiście spacja, print screen, drukuj, macie notatkę gotową, a były pojęcia, były postacie, no i jakieś tam daty. I to jest wszystko. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam, dziękuję i do widzenia.